Pociąg widziany z bliska sam w sobie robi duże wrażenie. Ale jeszcze lokomotywa jedzie na tyle. Być może to podsył? Może wraca z wykonywania manewrów na terenie EC Siekierki. Tam zaś czwarty egzemplarz serii EU47 oczekuje na odjazd. Nawet nie wiedziałem, że ten pociąg ma jechać. Bardzo ładny, długi, piętrowy, jeszcze zestawiony z wagonów Bombardiera. No ale zobaczyć stojącą lokomotywę przy peronach w Nowej Iwicznej to prawdziwie rzadki widok. Wow. Takie pociągi to ja rozumiem. I mój wjeżdża.